Dobra.
Syn sąsiada Menela przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Napisałem już.
Szalony wjebał się w Buxtona jak mój stary w betoniarę.
To znaczy...
Wydaje mi się, że ty jako jeden z niewielu, a może nawet jeden, wiedziałeś, że nic więcej w tym filmie Konopskiego nie będzie.
Jeżeli chodzi o Olkę, to nie mam sobie nic do zarzucenia, nie?
Że jeżeli chodzi o Olcie, Anna, czy nie będzie, ale ogarnął i nie dojechał. Boxdel powinien był tu siedzieć, ale ogarnął i nie dojechał. Dość smutna sprawa. Eee, umówiliśmy się z Michałem na sztywno, miał być. Nie dojechał, czekaliśmy kilka dni, o czym za chwilę, ale ja postanowiłem ten wywiad nagrać. Wiecie, bardzo długo się do niego przygotowywałem. Uważam, że dużo kwestii nie zostało wyjaśnionych, że rozmowa z Grzysiem została poprowadzona bardzo źle, taka jest moja opinia. I chciałem też jakby z korzyścią na Michała pewne rzeczy zakończyć, pewne rzeczy wyjaśnić.
No dobra, to Boxdel nie przyjechał na wywiad i on sam ze sobą nagrał wywiad? Weź im zaproponuj, powiedz, że jesteś bardzo wpływowym polskim twórcą w środowisku motoryzacyjnym, czy coś w tym stylu, niech ci dają pakiety za darmo. Ja nie jestem kurwą przede wszystkim. No. Nie chciałbym, żeby ktoś kurwa musiał pracować, żeby mi coś dać za darmo. Ale widzicie, bo to jest analogiczna sytuacja, że wy powinniście mi pieniądze zapłacić, żeby nie siedzieć tu na krzywy ryj, tak? Czemu wy chcecie coś za darmo mieć? Trzeba płacić. Ja chcę zapłacić za maskę, wy powinniście płacić za rozrywkę. No. Gardło mnie boli. Idę do Sandry zadzwonić.
Halo.
Bo przez ciebie mnie gardło boli.
I coś jeszcze zrobiłam złego?
Tak. Yy, a dasz mi jakieś tabletki?
Masz je u mnie przy komputerze. Na górze, bo my oglądamy tutaj bajkę.
Ja nie lubię ci grzebać.
Ale leżą na biurku.
No ale nie lubię ci grzebać.
Ta, ciekawe.
Przegrałem bitwę, ale nie wojnę. Będzie herbatka jeszcze dla mnie?